Why don't we say that it's too late for us now?
Witajcie, witajcie kochani w nowym vlogu.
Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Dziś witam Was moim śniadankiem. Jest, są to jajka na bekonie i tutaj mam oczywiście awokado. Do tego będzie kaweczka, tylko muszę jeszcze dodać mleka, więc ja zabieram się za moje śniadanko. Jeśli wy jecie, ja Wam życzę smacznego i oczywiście zapraszam Was do dalszego oglądania tego vloga. No witajcie, witajcie kochani, już witam się z Wami bezpośrednio tutaj przed kamerą. Jak widzieliście, śniadanko zrobione, chociaż śniadanko już było dawno, dawno temu, ale zrobiłam sobie takie bardziej syte śniadanie, żeby mi starczyło na dłuższy czas, gdyż dzisiaj miałam troszeczkę więcej pracy na YouTube, tutaj w domu również. Jestem dzisiaj sama, więc nagrywam. Nagrałam dla Was film makijażowy. Taka troszeczkę, słuchajcie, zabawa z makijażem, więc na pewno ten film makijażowy pójdzie przed tym vlogiem. Postanowiłam się troszeczkę pobawić makijażem, zrobić taki mały challenge, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć taki inny film na moim kanale, to tutaj Wam się wyświetli. I kochani, dzisiaj jakie plany? Dzisiaj mam plan... E, Kawy już nie będę teraz piła, gdyż mam y, plan pojechać jeszcze dzisiaj na kawę do mojego syna, odwiedzić małego szkrabka, bo powiem Wam, że jakoś chyba z tydzień go nie widziałam, jakoś tydzień się nie widzieliśmy. No, jakoś tak, więc y, jadę najpierw do sklepu, bo muszę zrobić kilka zakupów, wiecie, brakło mi pomidorów, ogórek świeży, muszę dokupić ryż i kaszę, bo mój mąż y, zażyczył sobie, żeby zrobić y, taki lekki obiad kurczaka z kaszą i z ryżem. Będę musiała coś tam poszperać po internecie, co zrobić. Myślałam, żeby zrobić w jakimś takim właśnie sosiku z pieczarkami. E, więc będziemy mieli obiadek. Ja będę miała od razu na jutro do pracy, bo teraz ostatnio zaczęłam brać sobie ze sobą i myślę, że może kupię też troszeczkę owoców, żeby zrobić sok z tej mojej wyciskarki wolnoobrotowej, bo jakoś przez święta nie robiliśmy żadnych soków, a przydałoby się właśnie taki sok też wziąć sobie na drugie śniadanie do pracy, więc może kupię pomarańcze, zobaczę, co tam dostanę w sklepie. Na pewno pomarańcze będą, więc jakieś owoce kupię i zrobię dzisiaj, wycisnę dzisiaj sok, zrobię ten obiad, także takie plany na dzisiaj. Mieszkanko wysprzątane, film dla Was nagrany, teraz nagrywam dla Was Vloga, więc brawo ja, <laughs> działam ostro. I kochani, chciałabym tutaj zaznaczyć, że patrząc, mówię to bardzo często, patrząc na moje statystyki kanału, chciałabym tutaj odnieść się do osób, które zaglądają na mój kanał i mają ochotę ze mną zostać na dłużej, bo podoba im się to, co pokazuję, a jeszcze nie subskrybują mojego kanału, bo statystyki mi mówią, że naprawdę bardzo dużo osób wchodzi na mój kanał, jest to ponad osiemdziesiąt procent osób i oglądają moje filmy, a go jeszcze nie subskrybują, więc jeżeli macie ochotę zostać ze mną na dłużej i chcecie dalej mnie oglądać, to serdecznie zapraszam Was do subskrypcji, żebyście zasubskrybowali mój kanał. E, oczywiście najlepiej będzie, jak włączycie sobie dzwoneczek, wówczas będziecie dostawać powiadomienia, że na mój kanał wszedł nowy film. Informuję, że moje filmy wchodzą w każdą środę na czas polski godzina osiemnasta i w każdą sobotę na czas polski godzina dziesiąta. Miałam zmienić sobotę na godzinę osiemnastą, ale nie chcę robić zamieszania na moim kanale, więc pozostaję nadal w tych godzinach. I powiem Wam, że jak będę miała troszeczkę więcej materiału, żeby coś dla Was jeszcze dodatkowo wrzucić, to umówmy się, że możecie liczyć na poniedziałki na godzinę osiemnastą czasu polskiego. Ale tak jak powiedziałam, jak będę miała troszeczkę więcej materiału i będę chciała coś wrzucić, to wówczas będą to również poniedziałki. Ale tak ogólnie te dwa dni, środa i sobota, są moimi stałymi dniami. W te dni zawsze wchodzą filmy na mój kanał, więc zapraszam Was serdecznie na środy i na soboty do mnie. U mnie będą oczywiście, tak jak w zeszłym roku, będą vlogi, daily vlogi, będą filmy makijażowe, zakupy. Tak jak zawsze to było, nic nie będę zmieniać. Może dodam troszeczkę więcej e, takich daily vlogów, żeby tak właśnie było na przemian. Wiem, że Wam takie daily vlogi również się podobają, więc tak postanowiłam, że tak będę robić. Jak widzieliście, ostatnio nagrałam Wam film z paznokciami i tam w tamtym filmie mówiłam, że nie zagrało mi światło, nie umiałam za bardzo ustawić tej kamery. Ja paznokcie sobie dopełniam co cztery tygodnie. Jeżeli będziecie chciały jeszcze taki film na moim kanale, to oczywiście zrobię to dla Was i postaram się go nagrać lepiej. Jak na razie mam świeże paznokcie, więc nic nie będę z nimi robić. E, no wiecie, paznokcie cztery tygodnie się utrzymują u mnie na, na moich paznokciach, w związku z czym no takich częstych filmów u mnie nie będzie. Ale makijażowe filmy, jakieś haule zakupowe, wiecie, jakieś testowanie nowych kosmetyków, To lubię i, i to będę starała się dla Was nagrywać. Dobrze, kochani, tyle wiadomości, tyle informacji co do mojego kanału. Ja zbieram się yy, i jadę do sklepu. I może Was zabiorę ze sobą, jeśli Patryk i Natalia będą w domu i pojadę do nich na kawkę, to zobaczycie ponownie małego szkrabka u mnie na filmie. Także kochani, ruszam i widzimy się za chwilę.
I kochani, jestem już u szkrabka. Zaraz Patryk go wypuści. Możesz go wypuścić.
I dzień dobry panu, dzień dobry. A kto to jest? Oj, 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 przyszłam do ciebie, widzisz? Przyszłam cię odwiedzić, morduczko. No, dasz mi się rozebrać? Czekaj, dasz mi się rozebrać? No czekaj, czekaj. No już, już, już. Dobra, rozbiorę się i już idziemy do pokoju. Tak. Kochani, wróciłam do domu. Zrobiłam małe zakupy, nieduże. Mówiłam wam, że dużych zakupów nie będę robić. Zajechałam w międzyczasie na kawę do Patryka. Widzieliście Rio? Tak się cieszył, jejku, jak się dawno za, z nim nie widziałam i bardzo za nim stęskniłam. No, szkrabik, coś dzisiaj taki smutnawy, ale Patryk mówił, że coś go dzisiaj chyba brzuszek boli. No ale dobra, pokażę wam, co kupiłam. Kupiłam pomarańcze, takie znowu z siaty, bo jak wam wspominałam, że będę chciała zrobić sok ten wyciskany z mojej maszyny. Do soku kupiłam takiego melona, żeby mi nie spadł. Dobra, stój tutaj. Wzięłam takie jabłka. Jakie to są jabłka? Nawet nie wiem, powiem wam, jakie to jabłka, ale takie właśnie pakowane. Ananasa do soku i oczywiście musi być marchewka. Więc to do soku. Dodatkowo kupiłam świeżego ogórka, jak wam mówiłam, że y, już mi się skończył. Takie fajne, małe pomidorki, one są bardzo słodkie, jak dojrzeją. To są rewelacyjne, to są takie te jajowate. I słuchajcie, miałam taką ochotę na łososia i wzięłam sobie takiego łososia i wyobraźcie sobie, że tutaj jest ile? Trzy plastry, cztery? Cztery takie plastry. Kosztowało sześćset coś koron, o ile się nie mylę. A tutaj mam rachunek, zaraz wam powiem. Laks. Jest tutaj, poczekajcie. Dy, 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 dy. Eee. Tak, sześćset pięćdziesiąt koron. Ile to jest na polskie? Zaraz wam się tutaj wyświetli, ile jest na polskie. No powiem wam, niby Islandia. Niby mamy tutaj dostęp do owoców morza, mamy pełno ryb, a te ryby są naprawdę tutaj drogie. Wbrew pozorom. Kupiłam śmietanę taką do sosu, bo będę robić sos właśnie z tym kurczaczkiem, więc taką śmietanę do zagęszczenia. Nasz giemiolk i Paczkę pieczarek. I to wszystko. Tak wyglądają moje zakupy, takie szybkie, ja Wam mówiłam, za dużo się nie nastawiam. A jeszcze, przepraszam, jeszcze zajechałam do polskiego sklepu i kupiłam kaszę gryczaną z Melvit, prażoną i z tej serii też kupiłam ryż do ugotowania, bo chcę właśnie wymieszać ryż z kaszą, tak mój mąż lubi, jak jest kasza z ryżem wymieszana do właśnie do sosu z kurczaczka, więc za chwilkę ym, wyjmę te owoce, resztę spakuję do lodówki, no i zabieram się za gotowanie. Yy, zaraz kurczaczka sobie pokroję. Muszę w ogóle zobaczyć, wejdę na internet, popatrzę na przepisy, co tam można ciekawego, nowego wymyśleć, żeby coś tam y, zrobić, y, właśnie ten sosik taki do tego ryżu. Więc dobra, kochani, pakuję to i zabieram się za gotowanie, a później zrobię sok. No dobrze, kochani, ja już się przebrałam tak po domowemu, tak najlepiej i pomyślałam, że wyjmę swój Thermomix, ale w nim tym razem ugotuję tylko kaszę z ryżem, a wszystko przygotuję na patelni, więc pozwólcie, że sobie wszystko pokroję i pokażę Wam, jak ja będę robić tego kurczaka. Znalazłam fajny przepis na internecie, już Wam mówię. Tutaj właśnie są potrzebne filety z kurczaka, czosnek, olej, pieczarki, bulion, śmietanka, masło, opcjonalnie mąka i przyprawy, więc praktycznie wszystko mam, więc zabieram się do gotowania. I tutaj, kochani, mam już przygotowanego kurczaka. On się teraz trochę pomarynuje, dopóki nie pokroję pieczarek, cebulki. I ja tutaj dodałam warzywko, ale też dodałam ten sos do marynowania. Powiem Wam, że bardzo fajnie mięsko w tym sosie, jak jest marynowane, wychodzi. Jest takie fajnie kruche, jest takie fajnie miękkie, więc polecam Wam, jeśli macie taki sos u siebie. Naprawdę ja go dodaję często do marynowania mięsa i naprawdę sosy wychodzą super. Więc dobra, mięsko się marynuje, ja biorę pieczarki do pokrojenia i wrzucam na patelnię, pokażę Wam, jak ja to przygotowuję. Na patelni już mi się rozgrzewa olej, więc dodam tutaj sobie cebulkę.
Ah. He got me high above, like the sun by the moon, he's a star, baby, I'm lighting up. Like a fool, it's true, it's true. He's making me blow my mind, and I can't stand the thought of being without us. I'm being honest, y'all, I'm being honest.
Teraz wrzucę pieczarki.
We just do what we do, ain't no joke about love. He's the one that I die for.
Dance along side by side, can't believe that he is mine.
I teraz sobie wrzucę moje zamarynowane mięsko i będę to sobie dusić.
It's beating even faster, faster. He got me feeling like I'm ready for anything. Look at me go. Oh, my love, my
Teraz troszeczkę przemieszamy. O, ładnie się tu poddusiło. Kurczaczek już fajnie doszedł.
he got me feeling like I'm ready for anything. Look at me go. Oh, my love, my love, my love. He make me feel like oh, the type of fire that burns from within, shining like I'm made of gold. I shine, I shine, it's true. He's making me jump from high ground, keeps catching me every time I fall. He got me safe and sound, safe and sound. We just do what we do.
I tutaj mam rozrobioną mąkę, więc z przyprawami, więc ją sobie teraz tutaj wleję. Niech to się troszeczkę jeszcze podgotuje.
It's mine. We just do what we do. I my love, my love, my heart is beating even faster.
Kochani, przysiadłam sobie do Was tutaj porozmawiać chwileczkę, bo tam sosik mi się jeszcze e, zagęszcza, jeszcze troszeczkę się tam e, dusi, żeby tak fajnie się zagęścił, ale próbowałam, smak rewelacyjny, ale przyjdę do Was na pewno z testem na koniec tego filmu, no bo przecież jak gotuję, to testuję. <laughs> Ale dobra, wracając do tematu. Przyszłam do Was opowiedzieć Wam, bo chciałam sobie kupić taką przejściówkę do mojego laptopa, jak y, podłączam, y, żeby wkładać tam kartę z mojego aparatu i sobie zgrywać filmy od razu bezpośrednio przez tą przejściówkę, a żeby nie podłączać aparatu do laptopa. I słuchajcie, pojechaliśmy, najpierw pojechaliśmy do Elko. Ja tam się rozglądałam za tą przejściówką, ale powiem Wam, kurczę, prawie dziewiętnaście tysięcy taka przejściówka. Mówię, nie, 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 gdzieś widziałam ją taniej. I wiecie co? I w Smauralindzie jeszcze na górze, podjechaliśmy na górę, bo na, na, na górze jest jeszcze Apple i tam yy, kupiłam sobie tą przejściówkę i były dwie. Jedna była za szesnaście tysięcy, a druga była chyba za trzynaście. I tam różniły się tylko wejściami, że jedna miała dużo innych wejść. Mi najważniejsze było wejście, żeby kartę yy, tą od aparatu móc włożyć, tą makro, mikro, chyba tak, żeby móc włożyć do tej przejściówki. Wiecie co? Pokażę Wam tą przejściówkę. Poczekajcie chwilkę, ją przyniosę.
Już jestem. Słuchajcie, mówię o czymś takim. Widzicie, to jest takie, chciałam koniecznie na kabelku, bo słyszałam, że bez kabelków takie włączane do, do laptopa może nam się wyłamać, więc wolałam na kabelku. I tu, jak możecie zauważyć, jest wejście na kartę, na taką kartę. Taką kartą nagrywam, jest taka karta w moim yy, aparacie. I wiecie co? Kupiłam właśnie tą przejściówkę po to, żeby mieć dwie karty, mam dwie karty, ale żeby na przykład sobie tu włożyć kartę i zgrywać już na laptopa, następną kartę włożyć w aparat i nagrywać na następnej karcie y, filmy, bo tamtą tą kartę, którą mam teraz w aparacie, którą nagrywam, jest trzydzieści dwa giga, no ta jest sześćdziesiąt cztery giga. I ostatnio zgadałam się z moją dobrą koleżanką YouTube'ową Angeliką z kanału Angelika Niedbała, my tam się bardzo często ze sobą kontaktujemy i mi doradziła, że tutaj, czekajcie, o, widzicie, tu jest taki szary, przez, można przesunąć taki, o, w tą i z powrotem, czekajcie, o, tu można sobie to przesunąć, jest na dole albo jest na górze, widzicie? I mi doradziła właśnie Agnieszka, weź sobie przesuń ten, ten, ten cały tutaj, ten plastik i karta ci będzie działała. Mówię, kurczę, no to fajnie, jeżeli tak, nie ma sprawy. I włożyłam kartę do aparatu, zaczęłam nagrywać, super, nagrywa, pięć sekund leci, nagrywa, wyłączyłam aparat. No i do niej napisałam, że wysłałam wiadomość, super, dzięki kochana za podpowiedź, karta działa. Ale słuchajcie, dzisiaj się zabieram za nagrywanie, bo już na tej karcie nagrałam dwa filmy, więc musiałam je szybko zgrać na laptopa, bo nagrywam za Was tego vloga, nie wiem jaki długi będzie. Mam nadzieję, że w miarę się zmieszczę w tym moim stałym czasie. No ale dobra, wracając do rzeczy, do tematu. Yy, chciałam włożyć tą kartę i słuchajcie, nagrywam pięć sekund i za chwilę pi, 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 bra, błąd karty. I teraz tak, jak sformatować taką kartę? Nie wiem, będę musiała, bo to chyba trzeba będzie ją sformatować i teraz się obawiam, czy jeżeli ją sformatuję na aparacie, czy czasem tamta karta mi się nie poprzestawia. I tak muszę, wiecie, zerknąć na, na YouTube, na nasz dobry, dobrą platformę, gdzie się wszystkiego dowiemy i będę musiała właśnie tam zerknąć i się dowiedzieć, jak właśnie, co zrobić z taką kartą, no bo kurczę, sześćdziesiąt cztery giga, no szkoda, żeby, wiecie, leżała w szufladzie i żeby jej z niej nie korzystać. No i po to kupiłam tą przejściówkę, że tą kartę teraz na przykład wyjmuję z aparatu, myk do tego, zgrywam filmy, pliki na laptopa, a tą kartę wkładam do aparatu i dalej nagrywam. A tak to wiecie, widzę, że mi się pamięć kończy, więc muszę wszystko zgrać do laptopa. To też jest czas, prawda, yy, mój, gdzie w tym czasie mogłabym coś jeszcze nagrać, więc zgrywam na laptopa i wiecie, to troszeczkę takiego jest zachodu z tym. No ale Muszę nad tym właśnie pomyśleć i właśnie to chciałam Wam powiedzieć, że taki mam problem z tą kartą. Jak Wy będziecie wiedziały, jak to zrobić, czy to trzeba formatować kartę, dziewczyny, które mnie oglądają i które nagrywają, to dajcie mi znać koniecznie, czy na Instagramie, czy nawet w komentarzach, bo no jestem trochę w kropce, nie wiem jak to zrobić, no chyba że wejdę na YouTube i sama jakoś to ogarnę. I wiecie co, kochani, rozmawiałam z moim mężem i mój mąż nie chce na dzisiaj soku, powiedział, że on dzisiaj wróci wieczorem późno z pracy, yy, raczej późno, że wróci wieczorem z pracy, więc wolałby na świeżo taki sok, że to przełożymy wyciskanie soku na inny dzień. Ja na pewno też wtedy będę nagrywać vloga, więc yy, zobaczycie yy, te właśnie tą mieszankę tych owoców, jak to wychodzi. Na pewno coś tam jeszcze będę miała w planach na tego daily vloga, więc tą kwestię sobie na dzisiaj odpuścimy. Sosik mi się już tam fajnie yy, zagęścił, więc zaraz sobie nałożę troszeczkę tej kaszy z ryżem i tego sosu, no i przyjdę spróbować. Musi być test, skoro gotuję, to przetestujemy. Dobra, więc idę sobie to nałożyć i zaraz do Was wracam. No dobra, kochani, jestem z moim sosikiem yummy yummy. No to co? Nie wypada nie spróbować. Kasza bardzo dobra, bo już próbowałam wcześniej, teraz sos. Mmm, ale dobre. Powiem Wam, że kurczaczek rozpływa się w ustach. Mhm. Naprawdę bardzo dobry ten kurczak. Ja dokończę za chwilę, bo bardzo mi smakuje, <laughs> ale nie będę do Was mówić z pełną buzią. Kurczak właśnie on był podduszany w tym, w tej kostce rosołowej, taki był praktycznie troszkę podgotowywany. I no, ja najczęściej, wiecie jak robiłam? Kurczaka podsmażałam, mieszałam, mieszałam. Do tego wrzucałam właśnie pieczarki, już wcześniej podsmażone z cebulką. Dusiłam to dalej, podlewałam wodą, zaklepywałam tylko mąką i nic więcej. Ale ten rosołek, właśnie ten rosół i te przyprawy i um, właśnie ten sos, który Wam pokazywałam, Heinz, to jest Heinz? Heinz. Fajnie y, te skruszało to mięsko od kurczaka. No i bardzo szybko się zrobiło, także polecam Wam, polecam. Jak widzieliście, robiłam to na patelni, nie robiłam w Thermomixie, więc każdy z nas, kto lubi właśnie takie, to jest tak jakby taka potrawka z kurczaka z pieczarkami, ale no, Pycha! Także każdy z nas, kto lubi kurczaczka, polecam ten przepis. Dobra, kochani, bo mi tu zaraz będzie stygło, a to tak smakuje, że nie mogę się doczekać, żeby to zjeść. Więc ja Wam dzisiaj dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że jesteście ze mną. E, witam oczywiście nowych widzów na moim kanale i jak wspomniałam, zapraszam do zasubskrybowania go. My, kochani, widzimy się już na pewno w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?